Serce lasu, wiecznie zielone drzewo siekiera. W cieniu gęstych borów żył samotny drwal o imieniu Leif. Znany był z niezwykłej siły i umiejętności posługiwania się toporem, ale także z tego, że zawsze sadził nowe drzewo za każde, które ściął. Mieszkał w małej chacie na skraju lasu i choć cenił ciszę, często czuł się samotny. Pewnego dnia podczas pracy Leif natrafił na dziwne, świetliste drzewo, które zdawało się pulsować delikatnym blaskiem. Gdy tylko próbował je ściąć, korzenie drzewa zaczęły się ruszać, a z jego wnętrza wyłoniła się tajemnicza postać strażniczka lasu. Kobieta o liściastych włosach i oczach przypominających jeziora spojrzała na Leifa i przemówiła: dlaczego naruszasz święte serce lasu? Leif wyjaśnił, że nie wiedział o magicznym drzewie, a jego intencją nigdy nie było niszczenie lasu, lecz utrzymanie równowagi między człowiekiem a przyrodą. Strażniczka, dostrzegając jego szczerość, postawiła mu jednak warunek, aby ocalić drzewo, musi dowieść swojej miłości i oddania wobec lasu. W ciągu siedmiu dni Leif miał naprawić szkody wyrządzone przez innych ludzi, posprzątać porzucone śmieci, ocalić ranne zwierzęta i odnaleźć sposób, by ochronić zagrożony strumień przed wyschnięciem. Każdego dnia, mimo zmęczenia, podejmował się wyzwania. Strażniczka bacznie mu się przyglądała, a z każdym czynem zaczynała dostrzegać w nim prawdziwego przyjaciela natury. Gdy siódmy dzień dobiegł końca, świetliste drzewo zajaśniało jeszcze jaśniej, a strażniczka powiedziała: twoje serce bije w zgodzie z lasem. Jesteś więcej niż drwalem, jesteś jego opiekunem. Od tego czasu Leif stał się nie tylko drwalem, ale również strażnikiem lasu, a mieszkańcy pobliskich wiosek, zainspirowani jego historią, zaczęli dbać o przyrodę, tworząc harmonię między sobą a naturą.